Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku w grze Days After. Jak możecie zauważyć, jest to gra survivalowa. Oczywiście z zombiakami, <laughs> bo jakby inaczej. Na pierwszy rzut oka możecie zauważyć, że graficznie wygląda super, naprawdę jak na telefon. Chyba jedna z lepszych, których grałem. Naprawdę. Ogólnie tutaj nawet poruszanie jest takie inne. No ale dobra, przejdźmy. Co zrobimy dzisiaj? Wyczyścimy sobie w sumie tą całą lokację, bo i tak nie możemy z niej wyjść, bo musimy mieć trzeci poziom. O, zobaczcie, dzik mnie goni. Ogólnie zobaczcie, jakie tu są uderzenia. Różne, nie tak, że wiecie, jak na przykład w Last Dayu bije tak samo, tylko wiecie, no tutaj uderza, w sumie 3 razy uderzył inaczej. To mi się podoba. Ja już ogólnie grałem na telefonie trochę, no ale teraz gram na emulatorze i no i zobaczymy, jak będzie się grało. Na chwilę obecną nie mam żadnych problemów, jak gram na emulatorze, także super. No i co, na początku wiadomo, jak to na survivale zbieramy wszystko, dosłownie. Okej, dobra. Aha, tu musimy mieć siekierę, dobra. Na spokojnie, mamy drewienko. Mamy, patrzcie, zombiaka. Okej, leży, ładnie, ładnie. Fajnie, podoba mi się ten atak właśnie tutaj naszego bohatera. Czekajcie, bo coś muzyka za cicho. Nie wiem dlaczego, czy w ogóle... Okej, powinno słychać teraz muzykę. Mamy zebrać, dobra, 12 sztuk pine log. Zrobimy to, czekajcie, tylko sobie chcę... Może pierw zombiaków wyczyścimy. Albo przy okazji zbieramy. Czekajcie, mogę sobie skraftować siekierę już. Zobaczmy, a tutaj za dużo nie możemy, bo zablokowane jest. Ale są jakieś ciuchy. No dobra. Czy możemy siekierę? Nie możemy jeszcze, musimy pozbierać trochę kamienia i drewna. Gdzieś luzem powinno leżeć. Tutaj mamy, ok, zobaczcie. Żółty kapturek.
Leży. Okej, a co mi dasz? Ucho. Okej. Do czego to ucho będzie potrzebne? Ogólnie gra jest świeża, bo 24 maja tego roku była premiera. Także, no wiecie, jeszcze nie jest tak przetestowana przez graczy. Ale pokazuję wam, że może wam się spodoba, kto nie zauważył jeszcze tej gry. Ok, mamy zadanie wykonane jedno. Take. Expa dostaliśmy i mamy kolejne, zobaczcie. Chyba będzie trzeba je robić. Ok, czekajcie. Tu mamy przeciwnika. Austin. Dobra. Pierw siekierę zróbmy. Aha, okej, bo tu mamy to miejsce, gdzie będziemy się budować. Zobaczcie ogólnie, jak to wszystko tu wygląda. Super. Graficznie. Bardzo mi się podoba. Mamy kolejne ucho. Okej. Mało miejsca. O, coś możemy za darmo otworzyć. Losowanie. A, czekajcie. Nie to. Tutaj mamy. Zobaczymy, co trafimy. Okej, węgiel. Już nie możemy chyba, nie. To chyba darmo jeden. Nie ma nic czasu. Więc chyba może to raz dziennie można. Okej, i tu mamy tak? Mamy. Węgiel. I money. Okej, zobaczmy tutaj. Mogę sobie coś schować? Mogę i nawet coś tu jest. O, dużo miejsca. To może odłożymy sobie wszystko na razie. Stawimy ten drewno i kamień. Okej, super. To możemy sobie tutaj. Mamy jakieś łóżko. Czy możemy? Możemy ulepszyć. Okej. No dobra, tutaj mamy gwoździe, drewno, spoko. Tu mamy radio. Okej. Na razie nie wiem, gdzie co zbierać. Pewnie trzeba będzie na mapę wyjść. W ogóle ciekawe, czy tu jest taka energia, jak na mapę wyjdziemy. Tu mamy jakąś torbę, o! Liny, okej. Podstawy. No i dobra, zrobimy zaraz siekierę. Dużo tam brakuje, chyba jeszcze jeden kamień, co? Jeszcze jeden kamień, dokładnie.
Dobra. Zabijmy tych zombiaczków. Mamy tutaj. Dobra, kraftujemy. I teraz możemy sobie rozwalać. O tu, mamy na mapce nawet. Dokładnie. I ile dostaję z tego? A! Czy myślałem, że drewno dostajemy. Tu dostałem tylko włóczkę. Okej. Fajnie. Tutaj coś mamy. Ale zbierania jest, powiem wam. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. <laughs> Szczury jakie wybiegły. Okej. Mamy zadanie za wykonanie siekiery. I mamy, patrzcie, możemy plecak sobie zrobić. Z chęcią bym to właśnie od razu. Dobra. 12. To już zrobimy to. Kolejne zadanie. I dużo ta lokacja jest nawet. Zauważył mnie. Mięso i skórę. O, nie dał. Nie dał skóry mi. Okej, dobra. Nie ma miejsca. Trzeci poziom jest. Możemy wyjść już sobie. Mamy kolejne zadanie. Odbieramy. Czekajcie. Teraz wyjdziemy na chwilkę. Albo nie, pójdźmy najpierw tutaj. Co tutaj jest? Możemy zrobić, zobaczcie. Taką torbę. Okej. Ale fajnie wygląda. Naprawdę. No nie wiem, powiem wam, graficznie mi się mega podoba. Wiem, że się powtarzam. Mamy 5 dodatkowych miejsc. Standardowo, co nie? Chyba wszędzie tak jest. Okej. I mamy tutaj coś, co to jest? Okej, flaga. Spreje jakieś.
Tkaniny, sztabki. Dobra. A, mamy zrobione zadanie. I mamy zrobić jeszcze ognisko. To może, a mogę zrobić od razu? Mogę chyba. 3 kamienia mi brakuje. Zaraz to sobie zrobimy. Brama hangaru. Okej. Ale zobaczcie, niedużo tutaj chcę. Liny, drewno i kamień. Może byśmy zrobili sobie to od razu. Bo ogólnie tam jakaś skrzynia jest. Tutaj mamy coś. Oj, oj, oj. Tutaj dużo tego chcę. Okej. To tak, byśmy zrobili. No dobra, nic mi tu nie zdziałamy. Tutaj mamy też... Nie, to w środku jest. Okej. Idziemy tam do tej naszej bazy. I tak. Potrzebny mi jest liny. Siekierę zrobić. Siekierę zrobić. Kilof, nie siekierę. Tylko potrzebny kamień. Czy ja tutaj znajdę luzem jeszcze? Gwoździe, okej. Okay. Jak to uciekło zwierzę, nawet nie zauważyłem, co to. A, jeleń. Wow, czwarty poziom. Okej, mamy ogródek. Będziemy mogli sadzić. Super. Okej. No dobra. No, bo nie mogę. Nie to tutaj. Kamienia mi na kilofa potrzebny. Jest. Okej. Jeszcze jedna sztuka. Tak? Tak. Jest tam, dobra. Kolejne gwoździe. I robimy teraz. Mamy baseball też do zrobienia. Okej. Zrobimy to ognisko jeszcze. Co tam jest potrzebne? W sumie mamy wszystko, ale pozbieramy. A nie, to... A ile do tej bramy chciał lin? Chyba nie uda się. Może pierw zrobimy bramę, czekajcie. Zabieraj to.
Powiem wam, że jak będę miał więcej czasu, chyba będę grał w to. U mnie naprawdę ciężko z czasem. A, i tutaj mamy samochód, zobaczcie. Też możemy je naprawić. I nawet nie chcę jakichś takich skomplikowanych rzeczy. No tutaj jakieś części, tak? 18 sztuk. To chyba nie części, a ten. Takie, no części metalowe, tak? Dokładnie. A to też nie powinno być problemów. Pójdziemy jeszcze tutaj. Dwie sztuki on chce. Okej. A zrobimy to. A tutaj jeszcze coś, czekajcie. A nie, to było, okej. Dobra, potrzeba jeszcze drzewa i kamienia. A, to nie trzeba naciskać cały czas. Wystarczy, że klikniemy i on już to samo. Aha, tu auto nam pokazuje. No to standardowo. Dobra, zbieraj kamień. I na koniec pójdziemy jeszcze sobie na mapkę, zobaczymy, jak wygląda i czy tutaj jest energia. Bo jestem ciekaw. Tu mamy sobie do odebrania expa. No dobra. Zbieraj, zbieraj. Jest dużo kamienia. Nie możemy w nic wejść, bo przerywa. Kolejna notatka dodana. I tutaj sobie odbieramy, tak? Dokładnie. O! Mamy jedzonko. Bandaże. Kolejny poziom, piąty już. Mamy deski. O! Tym razem zjemy sobie, bo jest głodny. A ile to daje? 8. Dobra, na razie. Idziemy, naprawimy to. Mamy wszystko. No i super. Mamy otwarte, zobaczcie. Okej, mamy tutaj do samochodu pierwsze części. Zabieramy wszystko. Co tu potrzeba? Gwoździe, to, okej. Sprzedawca prezentów? No, będzie co tu robić, powiem wam.
Miejsce spotkań. Spraye. A, to tu też chciał to. Dokładnie. Do tej flagi. No dobra. Patrz, aha, to jest to. Okej, a tutaj? Sklep spożywczy. Tylko na jakiej to zasadzie my będziemy mogli tutaj sobie kupować, sprzedawać? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Okej. Dobra, będę sobie tutaj czyścił. To, co będę mógł tam włożyć, to włożę. Aha, zróbmy sobie ognisko jeszcze. I wykonamy kolejne zadanie. Mam wszystko, kamienia i drewna jeszcze brakuje. Dobra. Gdzieś tu był kamień. Troszkę bazy rozbudować. O, mamy jakiś wykrzyknik tam. A, coś tu jest. Aha, drzwi do piwnicy. Okej. No dobra. Myślałem, że jakiś, no można powiedzieć schron, tak? <laughs> No dużo tu surowców jest. Starczy mi już, czy nie? Okej, mamy to. No dobra. Gdzieś sobie tu postawimy. Okej. Na razie tutaj niech stoi. No, nawet zobaczcie, jak to tu wygląda. Szczegółowo to ognisko. Naprawdę. Okej. I co tu mamy? Mamy jakieś podpowiedzi, jak to robić, tak. No i drewno. I to już się samo robi? Aha, myślałem, że od razu będzie mieć, ale musimy poczekać jednak na kompocik. Okej. Odbierzmy i pójdziemy jeszcze sobie na koniec poza mapkę. Zobaczymy poza mapkę, na mapkę. Zobaczymy, jak to wygląda. Bo jestem ciekaw. Okej. Mamy most jakiś. Tylko czy my tu mamy? Mamy energię 200. Tak jak w Last Dayu. No powiem wam. Super.
Tu musimy mieć level trzeci wieży, żeby się dostać. Ale jakiej wieży? Tu mamy co? Szeryf. Okej, tu drugi musimy. Wieżę, ciekawe którą. A tam była jakaś... Była wieża, okej. Już wiem, o co chodzi. Mamy kopalnię. Okej, czyli musimy, żeby dalej się dostać, musimy wieżę ulepszać. Ale nie ma dużo tych lokacji, powiem wam. Nie no, jest trochę. Okej, fajnie, tu jakieś miasta, slumsy, wesołe miasteczko. Okej, fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. Tu mamy, aha, tu mamy jakiś wykrzyknik, chyba zadanie mamy po prostu. I możemy znaleźć broń i takie ciuchy. No i wiadomo, gwoździe i takie podstawowe. A wieżę to zaraz wam pokażę, o którą mi chodzi. Bo była, ale wam nie pokazałem. I ją chyba na pierwszym, może nie tak na pierwszym miejscu, no bo wiadomo, pierw będę chodził na te słabsze strefy, no ale trzeba będzie o tym myśleć. Tu jest ta wieża. O, zobaczcie. I ją musimy ulepszać. Znaczy, pierw zbudować, tak? No ulepszać, jak kto woli, tak? Okej, trzy części. Na tym moście pewnie byśmy znaleźli. Ale z tego, co widać, to te surowce do budowy danych rzeczy. <gasps> Pieska mamy! Zobaczcie! Te surowce do budowy tutaj tych wszelkich obiektów nie są jakieś takie, wiecie, skomplikowane, takie bardziej podstawowe. Okej, mamy zadanie. Odwiedzić most. I zobaczcie, mamy pieska. Zabierzmy go. Ojej, jak w Last Dayu. Nie możemy, musimy zbudować tą zagrodę. Okej. Pomyślę, żeby to zrobić. W sumie drewno i kamienie tylko. Fajnie. No i pole, tak? Trzeba będzie nasiona zasadzić. Okej. Tu możemy sobie już odebrać dwa kompociki. Fajnie. Także widzicie, jak to wygląda. Mi osobiście, jak na pierwsze, no jak wczoraj pierwszy raz zagrałem, bardzo mi się spodobało i naprawdę graficznie robi robotę i ogólnie mechanika cała jest spoko. No ale zobaczymy, jak będzie dalej się grało. Aha, i tu mamy jakąś kolesiówę. I ona tu chce dwa nasiona. Dostaniemy coś słodkiego i dwa steki. Mamy chyba. Ciekawe, czy ona zniknie, czy ona będzie chciała co rusz coś lepszego. Skrzynię będzie trzeba zrobić. Damy to jej. Aha, i to tyle. Take, take. I co?
Aha, i ona się zmywa. Okej. To do widzenia. Dobra. Dajcie mi znać, co sądzicie o tej grze. Czy godna uwagi? No nie wiem. Moim zdaniem tak. Polecam wam zagrać. No i zobaczycie sami, tak? Czy wam się spodoba. Także to będzie tyle w tym odcinku. Ciekawe, czy może pomachać. Nie ma takiego czegoś. <laughs> Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.